Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej. W niedzielę Wiślacy zagrają z Rakowem Częstochowa na wyjeździe. Jest z nami trener Wiślaków, pan Adrian Gula.
Dzień dobry.
Trener wciąż nie może skorzystać z Kuby Błaszczykowskiego i z Alana Urygi, a także z pauzującego za kartki Serka Szoty. Pod znakiem zapytania stoi występ Georgija Żukowa. I chcieliśmy poinformować, że rozpoczęliśmy procedurę transferową Felicio Brown Forbesa. Jak tylko się zakończy, to będziemy informować. Poinformujemy, jak się zakończy procedura transferowa. Na razie tylko tyle.
Czyli on już się nie znajdzie w kadrze na mecz. To skoro y, tak Karolina tu stawia sprawę, rozumiem, że on już się w, na, w kadrze na mecz z Rakowem nie znajdzie.
Nie.
To jak już jestem przy głosie, panie trenerze, yy, no tak kolejna inauguracja, można powiedzieć. Yy, przerwa nie trwała długo, yy, ale zmieniło to znacząco wygląd Wisły. Stracił pan dwóch ważnych zawodników, przyszło sześciu kolejnych. Dzisiaj taki pewnie duży znak zapytania, jak to wszystko będzie wyglądać. Czy pan też taki ma? Czy przez fakt, że jest pan z tymi chłopakami na co dzień, yy, u pana w głowie ten znak zapytania jest mniejszy niż wśród dziennikarzy czy kibiców?
Mhm. Tak, mniejszy, dlatego że jesteśmy razem każdy dzień. No, oczywiście, że to lustro jest ekstraklasa, nie tylko proces treningowy i sparingi. Jest to piłka nożna, no na to jest potrzebne reagować na boisku, jest potrzebne kontynuować w procesie, jest potrzebne kontynuować w rzeczach, które były budowane i jest potrzebne ich dobudować dalej. No. Oczywiście, jeśli jest tam taki ruch w tej szatni, tak zawsze jest potrzebne trzymać pierwsze charakteru, jest potrzebne trzymać ten team spirit i, i reszta jest potem do, do budowania, ale wierzę, że już dużo rzeczy drużyna zna, dużo rzeczy drużyna na nich, na nich pracowała i wierzę, że się to pokaże w, w drugiej rundzie.
Bartek?
To chciałem, bo zaczynać z takiego, można powiedzieć, wysokiego konia. Raków u siebie, no taką można powiedzieć małą twierdzę stworzył. Przegrał tylko raz jesienią z Górnikiem Zabrze. Zdaje sobie zespół jakby sprawę ze skali trudności, że to trzeba będzie tam naprawdę się wznieść na ten najwyższy swój poziom, żeby, żeby choćby jeden punkt zdobyć.
Tak, wiemy o jakości przeciwnika, wiemy o tym, że ta drużyna jest długi czas budowana, bardzo fajnie budowana, jest świetna praca.
klubu, no i to jest to wyzwanie. Każdy mecz jest początek każdego meczu jest zero zero, no i dla nas jest ważna ta ambitność i kompaktowość i trzymanie się planu i w tym meczu zrobić maksimum dla, dla Wisły, dla nas jest to początek drugiej rundy i każdy początek przynosi nowe oczekiwania i to jest to, na co się cieszymy i wierzę, że drużyna będzie fajnie przygotowana i będzie pokaże, jaka jest mocna i jak jest przygotowana i na tak fajny mecz i na taką jakościową drużynę, jak jest Raków.
Jarek Kowal.
Panie trenerze, jak dużo w te, tak de facto zmienia się w pana drużynie? To znaczy, jak innej, na ile innej Wisły y, możemy się spodziewać y, niż w po, na przykład porównując do tych ostatnich meczów y, jesiennych?
No, zawsze chcemy zaprezentować jakimś, jakimś kulturą gry i sposobem gry, który, który, na którym pracujemy, który trenujemy. No oczywiście jeśli jest tam zmiana na pozycji szóstki, Ashraf był różnicowy zawodnik, to same, to same Jaw. Ale wierzę, że ta drużyna już tym budowaniem i tą pracą pokaże, pokaże to, że da rady i z takimi, w takiej sytuacji. Cieszę się z tego, że i Fazlagić, i Plewka idzie do góry i jest możliwość korzystać w tym momencie i Nika Kuvelicza do, do środkowej pomocy. Także wierzę, że tam damy rady i drużyna w ogóle z tej perspektywy ambitności pokaże swoje, swoje jakości i motywację.
Jarek ponownie.
To jeszcze druga rzecz, trochę kontynuując ten temat i też o to, o co pytał Bartek na początku. Czy nie obawia się pan trochę, że nie zdąży pan poukładać jednak tych nowych, nowych puzli? Bo jednak w drużynie się zmieniło sporo, co pan też wspomniał, dwóch ważnych piłkarzy, jest sześciu nowych. No i teraz też w kontekście tego, że jednak no, od początku komunikujecie, że chcecie budować drużynę długofalowo, krok po kroku. No i na ile ta, ta jednak rewolucja zimowa, nie wiem, czy, tak, czy tego słowa by pan użył, no nie wybija was z rytmu w jakiś, w jakiś sposób.
Tak wierzę, że nie, no, że to pokażemy. Oczywiście, jak som gadal wcześniej, to lustro jest na, na boisku, to lustro jest w Ekstraklasie i, i ten proces budowania w piłce nożnej szczerze, no, może mieć i, taki, i, i taką sytuację, jak, je, jak jest tutaj. To nie jest o tym, abyśmy to o, o tym gadali, narzekali albo coś, coś tam dawali z mojej strony jakieś wątpliwości. Nie, drużyna jest potrzebne, że jest przed nami nowa runda, druga runda, jest przed nami wyzwanie w Pucharze Polskim i zawsze jest potrzebne pokazywać maks swoich umiejętności, swojego zaangażowania. I wierzę, że okej, tak jest to w piłce, jeden fajny zawodnik odchodzi i następny ma szansę pokazać swojego potencjału. Ta nasza sila wierzę, że nie będzie tylko na pozycjach indywidualnych, ale będzie jak, jak team, jak zespół.
Bartek Karcz.
To ja chciałem przejść do takich bardziej konkretnych spraw związanych z meczem niedzielnym. Pewnie wszyscy kibice się zastanawiają, na przykład kto na środku obrony, w, jakim, w jakiej konfiguracji wypada Szota, ale, ale ma pan do dyspozycji Frydrycha, Sadloka, Koleja. To ja może zapytam w ten sposób, czy dla pana Kolej już jest na tyle zaklimatyzowany w tej, w tej drużynie, żeby pan z czystym sumieniem mógł go wystawić i brać tak pod uwagę pod kątem pierwszego składu, czy, czy to jeszcze na pierwszy taki rzut lepiej postawić na sprawdzone rozwiązania w postaci tej czesko-polskiej pary Michał Frydrych, Maciek Sadlok?
No nie chcę wszystkie karty odkrywać. Oczywiście było potrzebne reagować nie tylko na to, że jest tu Kulej, ale było potrzebne reagować, że Michał Frydrych nie mógł, nie mogliśmy korzystać w dwóch sparingowych meczach zo czterech, tak to jest za, za dużo. No ale już pracuje z drużyną, zna pryncypy, nawyki, zasady. Tak dla mnie jest najważniejsze, jeszcze jutro mamy trening, że dzisiaj mamy trzech, minimalnie trzech fajnych, fajnych stoperów i jest możliwe z nimi korzystać. Już ja nie oglądam na to, że Kulej jest nowy i co to może zrobić. No jest tu przed nami pierwsza kolejka i to jest ważny mecz, a jeśli będziemy czuć, że da wszystko dla drużyny, dla wszystko dla, dla tego, co sme zobaczyli w sparingach, nie widzi tutaj możliwość, że dlaczego nie od, od składu. My liczymy z tymi tromi stopermi, że każdy z nich może grać od początku.
Bartek?
Największy, znów wracam do tego bólu głowy, ma pan na skrzydłach, no bo do dyspozycji jest Starzyński, jest Młyński, jest Hugi, Sawicz. No pewnie z tych czterech dwóch wyjdzie na boisko w podstawowym składzie. Jeżeli się przyglądnąć sparingom, to obstawiałbym, że Starzyński i Sawicz, ale być może jest inaczej.
<laughs> No tak, pokazało się, że Stefan się lepiej czuje w tym sposobie gry, jak chcemy grać na skrzydłowej pozycji.
I to pokazał w ostatniej rundzie proti Termalike. Oczywiście Raków jest inna drużyna, jest możliwe, że będziemy korzystać z innej typologii, ale cieszę się z tego, że minimalnie ta czwórka, jak pan gadał, i plus Momo ewentualnie może grać na skrzydłowej pozycji. Jeśli zwolimy to ustawienie z, z, ze skrzydłowymi e, zawodnikami. Jest tam ewentualnie i grać w dwójkę napastników, dlatego co sme to spróbowali i w trakcie dwóch meczów. Zobaczymy, ja wierzę, że nie tylko początek, początek meczu będziemy silni na skrzydłowych pozycjach, ale i w trakcie meczu możemy reagować.
Jarek Kowal?
To jeszcze chciałem o nowych zapytać, jeżeli pan nie może powiedzieć kto, to chociaż ilu zawodników w ogóle jest, jest gotowych do gry będzie w kadrze na, na mecz i, i ewentualnie no i też ilu albo kto, jeśli pan, pan chce i może powiedzieć, jest blisko albo już pan wie, że, że będą w pierwszym składzie.
Mhm. No, szczerze, jeszcze tak nie uważam, że ilu, ilu i nie liczym to ja tak, że kto jest nowy i nie jest nowy, ja już, to jest ta zmiana, że ja jestem z nimi każdy dzień i już nie oglądam tego zawodnika, jeśli jest nowy i, i jest tutaj sześć miesięcy, tak to jest o tym korzystać z tych zawodników, kto ma jakąś formę w tym tygodniu i kto jest blisko na składzie i kto może, kogo, kogo jest możliwe korzystać, dlatego co jest kwestia Luisa Fernandeza, dlatego co jeszcze nie ma dokumenty w tym momencie. Tak to też da ważny, to jest też ważna wiadomość dla nas, że jeśli się uda, jak to, jak to poukładać, jeśli się to nie uda, nie możemy go, nie możemy go na ten mecz korzystać. Także tutaj każdy, ja chcę, aby każdy czuł, że może grać i jest obojętne, jeśli to będzie od początku albo w trakcie meczu. My potrzebujemy być silni jak zespół.
A może pan precyzuje, chodzi o certyfikat, że nie dotarł jeszcze.
Czekamy na, na to, czy się go uda zgłosić już na ten mecz.
No, ale to wynika z tego, że nie ma certyfikatu, czy procedur już w Polsce?
To wynika z, z, jakby z ogólnych procedur. Myślę, że tutaj będzie przed samym meczem wiadomo dopiero, czy trener będzie mógł skorzystać z niego.
Tak, dlatego my czekamy jeszcze na ten trening jutro i na te, na te wiadomości. No oczywiście dlatego to jest jeszcze otwarte, kto, kto może wejść do składu i kto będzie przygotowany w, jak, jak rezerwowy.
Bartek?
To o Raków chciałbym zapytać, bo trener Papszun podglądał was na zgrupowaniu w Turcji. Zrewanżowaliście się tym samym. Wiecie, na ile ta drużyna w, w zimie mogła się zmienić. Być może jakieś też nowości będą mieli do zaprezentowania. Jak wygląda od tej strony wasze przygotowanie do, do tego przeciwnika?
Przygotowanie z maksymalnym szacunkiem, dlatego co jest to bardzo, bardzo fajna drużyna, jak som już gadal, świetna praca treneru, sztabu i celego klubu, dlatego co tu drużynę buduje na, na fajnym poziomie i każdym rokiem jest mocniejsza. To pokazywali i w sparingach, że mają pewność siebie i co jest możliwe trochę jeszcze z mojej perspektywy takie nowe, że jeszcze więcej ryzykowali w sytuacjach pressingowych, także fajna drużyna, równowaga w defensywie, równowaga w, w ataku, szybkie przejście, fajne stale fragmenty, także jest to, jest to fajna drużyna i ja wierzę, że my będziemy top przygotowani na to zrobić maks dla, dla nas.
Wszystko? Czy jeszcze jakieś pytania? Wszystko. W takim razie bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękujemy.